Widać, że środowiska nie będą chciały zrezygnować z marszu. Um, coraz więcej policji na skwerze, coraz więcej na, policji na placu. Naprawdę robi się gorąco, naprawdę robi się... Wybuchają non-stop petardy, jak słyszycie. No, robi się naprawdę ciekawie. No, dzisiaj jest prawdziwe w realu. No jak widać, policja przygotowuje się chyba do odparcia albo do wprowadzenia porządku. Tutaj e, wybuchają petardy. E, cofamy się trochę, żeby, bo coraz bliżej nas e, petardy wybuchają, coraz bardziej napięcie rośnie. Powiem szczerze, że cofamy się, cofamy się, cofamy się. E, no powiem szczerze, że już szturmowo widzicie, widzicie na własne oczy, na własne oczy widzicie policję, która przygotowuje się do obrony, <laughs> obrony marszu L G B T. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jaka będzie decyzja. No na razie powiem szczerze, że z mojego punktu widzenia to jest bardzo niebezpieczne. Nawet nie o to chodzi. Po prostu jest to bardzo niebezpieczne. Może pokażmy ludzi, ludzie, których, którzy chcą wyjść dzisiaj w tym marszu. Love is love, czyli miłość jest, miłość, równość płci, oczywiście tęczowe flagi. No tak to wygląda. No a z drugiej strony mamy patriotów, którzy stoją na straży. Um, stoją na straży zwyczajnie kon-, konserwatywnej. E, Zresztą ocencie to sami, widzicie właśnie to na własne oczy teraz e, tutaj, um, to co się dzieje. Widzicie co, jak to wygląda. Marsz jednak e, ruszył przy bardzo, ale to bardzo e, mocnej opiece policji, ochronie policji, powiedziałbym. No, jest dosyć niebezpiecznie, no jest naprawdę niebezpiecznie. Powiem szczerze, że... Um, ale spodziewałem się mniej osób z L G B T. A widzimy sztandary Pol-, Polski Razem, czyli <laughs> neokomunistycznej partii. A co tu mamy jeszcze? Mamy równość małżeńska, mamy e, Sisters not Sisters, cokolwiek to oznacza, legalny.
No, tak to wygląda. Tak to wygląda. Miłość dla wszystkich ponad wszystko. Śledź Lotocki. No, piękny i boski. No trochę jednak profanacji się pojawia, no profanacji się pojawia. Równość, wolność, tolerancja. Oczywiście stare schematy, które pojawiają się na takich, e, na takich manifestacjach, na takich marszach, tak zwanych marszach równości. No widzicie to na własne oczy. Ocencie to, e, ocenę zostawiam wam. Może pójdźmy w drugą stronę, zobaczyć, jak tam jest. Dobrze, idziemy tam do przodu zobaczyć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, no, dawno nie byłem na takiej, na takiej imprezie masowej, której było dosyć, której było tak dosyć no, <laughs> niebezpiecznie, wybuchają non stop petardy. Um, powiem szczerze, że, że um, no, robi się ciekawie. Na pewno w Białymstoku nie jest tak jak w innych miastach, nie jest tak jak w Warszawie, a w Białymstoku um, patriotyczna um, część tego miasta wyszła na ulicę zaprotestować, zaprotestować po prostu za tym, um, że marsz L G B T wyszedł na ulicę. Wyszedł na ulicę. No, cały czas pokazujemy tam, co się dzieje. Silne. Pójdźmy teraz w stronę tutaj. Widzicie samochody policji. Jak widzicie, naprawdę jest gorąco. Jest naprawdę gorąco. Jest bardzo gorąco. Widzicie? Policja palą flagę. Policja pali flagę. Tęczową flagę, znak L G B T. Chcieliśmy wejść troszeczkę bliżej, żeby porozmawiać z uczestnikami tego marszu, Marszu Równości, tak zwanego Marszu Równości, ale niestety policja mówi stanowczo nie, nie pokazuje nam, że nie możemy wyjść, że nie możemy zadać pytań ludziom, którzy biorą udział w tym marszu. Powiem szczerze, że no, trochę to dziwne, no ale okej, niech będzie, że bronią. Um, szkoda, że takim angażowaniem nie bronią um, no, wartości, które uratowały Polaków i Polskę wiele, wiele, wiele razy wcześniej. Dobrze.
Jesteśmy na, po drugiej stronie tego placu. Obserwujemy to, to jest troszeczkę spokojnie. Jak widzicie, na waszych oczach jest armatka wodna. Wygląda na to, że policja może użyć wody, żeby, no, żeby, żeby po prostu zwyczajnie um, zaatakować tłum, który, no, um, który nie godzi się na to, że, um, że po prostu, um, żeby um, tak zwana karta L G B T była promowana. Um, jak widzicie, cały czas w oddali. Um, zresztą tak naprawdę, co ja opowiadam, widzicie na własne oczy, mnóstwo Polaków, Polaków, patriotów protestuje przeciwko marszowi L G B T, który jest otoczony bardzo szczelnie, bardzo szczelnie policją. Armatka wolna, wodna po tej stronie. Um, no policja, już mamy nawet helikopter, jeśli można ująć helikopter nad samym placem. A zakładam, że to jest helikopter policji również. No widzę mocną mobilizację, jak widzicie tutaj przed nami. Um, mobilizacja policji. Um, mocno nałożyli kominiarki, żeby nie widać było ich twarzy. E, przygotowali je, są w szyku bojowym. No, wygląda na to, że ruszą chyba, e, żeby... Um, właśnie, czy ruszą na patriotów, bo to nie wygląda zbyt dobrze. Mnóstwo, mnóstwo patriotów niezadowolonych z takiego stanu rzeczy, że jednak um, no, um, Że ci, którzy wyznają L G B T, ci, którzy podążają za tą ideologią, zwyczajnie, zwyczajnie po prostu no, przeszli dzisiaj w centrum miasta, tu przeszli no, dla miejsca bardzo ważnego dla polskich patriotów, w miejscu Białystok, na przy pomniku Bóg, Honor, Ojczyzna. Um, pomniku, w którym jest napisana również niepodległość. No widzicie, tak to jest, armatka wodna, kordon policji dookoła, otoczony patriotami, w środku, w środku um, tęczowi wyznawcy z flagami, z napisami prowokującymi patriotów. Nad nami helikopter policyjny lata. Widzicie to wszystko właśnie tutaj na antenie w Realu dwadzieścia cztery, bo jesteśmy dzisiaj um, w Białymstoku, w Białymstoku podczas no, marszu L G B T i kontrmarszu, kontrofensywie środowisk patriotycznych propolskich, które mówią po prostu zwyczajnie, które mówią zwyczajnie nie dla karty L G B T. Na, na razie się wyłączam, na razie po prostu patrzymy, czekamy na rozwój sytuacji, ale jak do tej pory